Co to za gadżety?
Są to takie rzeczy, którymi najczęściej lubią bawić się maluchy, ale starsze dzieciaki też chętnie tego używają. To są gąbki, pędzelki takie gąbkowe. Zamiast włosia na końcu jest gąbeczka przystrzyżona w taki specyficzny sposób i tym możemy sobie moczyć gąbkę w farbie i robić po prostu różnego rodzaju stempelki, różnego rodzaju, nawet pokrywać tło tą gąbką, jest po prostu bardzo, bardzo wygodnie.
To się wyciska farbę na, na paletkę.
Można wycisnąć farbę na paletkę i wtedy moczyć te gąbeczki i sobie robić właśnie w formie takich stempelków. Są też takie zrobione już konkretnie wycięte stempelki, czyli na zakończeniu każdej gąbeczki jest jakiś kształt i tu mamy na przykład kwiatuszek, serduszko i tym też możemy sobie robić już konkretne stempelki wtedy, tylko delikatniej, żeby się te, żeby się nam nie odcisnęła cała gąbka.
Mm. Tylko delikatnie trzeba chyba zanosić.
Są też takie, dla takich osób, które już naprawdę chcą sobie wyobraźnię swoją uruchomić bardzo mocno, to są takie gąbkowe pędzelki o różnych, różnych już takich, różnie zakończonych tych szczoteczkach. I wtedy tym można sobie też tworzyć różnego rodzaju,
Aha. Że pewnie się tak kręci, co?
różnego rodzaju rysunki. Można kręcić, można już wtedy naprawdę można puścić wodze fantazji, można kręcić, można tak stukać tym pędzelkiem o kartkę i wtedy naprawdę już samym, samym kształtem pędzelka robi się jakiś tam wzór, także tu można się naprawdę bardzo fajnie bawić. Jest też taki pędzelek, który świetnie nadaje się, to jest taki pędzelek baby, świetnie nadaje się dla mm, dzieci, które jeszcze dobrze nie potrafią złapać pędzelka. To jest pędzelek z przeznaczeniem dla dzieciaczków od drugiego roku życia. Wiadomo, że maluchy też lubią się bawić farbami. On ma bardzo fajnie zrobiony uchwyt właśnie do małej rączki, także można sobie go złapać tak, jak dziecku wygodnie, piąstką czy tak, tu już nie ma problemu. Bardzo fajne, mięciutkie włosie. No i taki duży, więc też jest dla dzieci wygodny, bo można sobie tym też w różny sposób malować.
Szybciej pokryją.
Szybciej pokryją, szybciej namalują jakiś kształt, będzie to bardziej efektowne dla nich od razu.
Dobra, super.